Dla mnie bardzo interesujące przeżycie. Od, od Francuzów nau nauczyłem się tego, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami.
Bardzo podobne do naszej młodzieży.
Wszyscy mamy te same uczucia, mamy tylko, tylko i wyłącznie mamy różne, różne przyzwyczajenia, obyczaje.
Te same pytania, te same problemy, jak nasza francuska młodzież.
Jesteśmy tacy sami tak naprawdę.
Nous, on n'a pas eu de sujet qui concernait plus les Polonais que les Français, mais euh, des sujets rapides qui intéressaient beaucoup plus les deux.
Poznanie kultur to wiadomo jest pouczające bardzo ta wymiana, wymiana dzisiejsza, którą mieliśmy poglądów.
Nie było takich specjalnych tematów, które by na przykład były bardziej polskie albo bardziej francuskie.
Poznaliśmy francuską kulturę. Bardzo podobna praktycznie do polskiej, to jest ten sam kontynent.
Były tylko czasami tematy, gdzie było więcej pytań z jednej strony albo z drugiej.
Bardzo fajna wymiana.
Ja się przede wszystkim dowiedziałam tego, że Francuzi mają e, inne zdanie o nas.
Et nous avons en Europe où bardzo młodzież, która ma wiele pytań, zadaje sobie wiele pytań na temat tego, co się dzieje na zewnątrz, to znaczy nie w kraju, ale również za granicą i przede wszystkim w Europie.
Myślą, że jesteśmy krajem, tak myśleli dotychczas, że myśleli, że jesteśmy krajem zacofanym trochę i ta debata, ta wymiana miała okazję, czy dzięki temu oni mieli okazję dowiedzieć się, że jednak jesteśmy tacy sami, tak jak powiedział Bartek, i bardzo się nie różnimy kulturą i tak samo obyczajami, moż, możliwe właśnie, że tradycją, obyczajami troszeczkę, ale poglądami jednak mamy te same poglądy.
Et je dirais ceci, enfin, l'histoire du Kotel, qui a cette envie de, de partir des, des, enfin, de se débarrasser des choses du passé pour aller de l'avant. Euh, ona też wyczuła że jest to młodzież, która chce iść do przodu i pozbyć się starej tam ciałości.
Tak, ja też właśnie chciałabym się dołączyć do wypowiedzi Magdy i Bartka. I e, jedyne, co nas różni, to właśnie ten język i ta bariera, której no, nie jesteśmy na razie w stanie pokonać, bo za krótko się uczymy tego języka, ale myślę, że wkrótce to nie będziemy mieć takiego problemu.
D'où est venue euh, l'idée de ces sujets, de, de spectacles, de débats, euh, de, de films, et cetera.
Tak, ja myślę, że przede wszystkim kultura i obyczaje. I to wszystko, nie wiem, pozwoliło nam poznać dokładnie ten kraj, Francję, jako, y, jako coś innego, ale jednak mimo wszystko tego samego.
Pourquoi ces sujets-là? Pas même. On va à l'église, on va à l'église.
Chodź, babcia, a dostanę coś z tego z emerytury? Jak płacę na ryzyka na kościół, to ci dam. Płaciłaś słowy, idziemy do kościoła, chodź.
Chcieliśmy pokazać, że tak naprawdę te konserwatyści istnieją takie generalnie w starszym pokoleniu, a młodzież i myślę, że religia nie ogranicza wolności kobiety, również w Polsce, która jest przede wszystkim krajem katolickim.
Z jej rolą jest bardzo wolna, natomiast nie jest to konieczne, koniecznie prawdą na przykład w religii muzułmańskiej,
Mhm.
Ouais, voilà, contrairement aux musulmanes qui ont plus de problèmes par rapport au voile euh, et les sorties, les libertés.
gdzie kobiety są dużo mniej wolne.
Après, préciser peut-être que par rapport au voile, parce que tous les établissements français sont laïcs, voilà. Donc c'est dur de forcément de pas porter le voile.
I musicie wiedzieć, że ponieważ wszystkie szkoły publiczne są laickie, nie można przychodzić do szkoły ze znakami zewnętrznymi religii, czyli na przykład z chustami na głowach.
Voilà, c'est ça le problème. Et surtout dans les écoles.